Yo, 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 moje moczkinsy, z tej strony Trader In Travell. Dzisiaj wam pokażę strategię Data Candle. Yy, To jest jakby nie w teorii osobna strategia, którą możesz się nauczyć i nią tylko grać, to jest tylko dodatek do strategii, którą gram, czyli i Fair Value Gapa. Co wam przedstawię, ona tylko się dzieje w specyficznych czasach, yy, kiedy są wiadomości, czyli jak wchodzę na, wchodzimy na przykład na Forex Factory, co ja używam, patrzę, co mamy za wiadomości danego dnia, czyli dzisiaj szesnastego grudnia mamy o czternastej trzydzieści e, stopę bezrobocia. No i wtedy po prostu wchodzimy trochę szybciej, czyli o czternastej trzydzieści na giełdę, no przed, bo to trzeba się ustawić. Można też od tego zagrać tą strategię, gdzie się szybko konta robi, czyli to, co wam pokazałem wcześniej. A teraz wam pokażę po prostu normalne zagranie, które no sprawdza się naprawdę w wielu razach. Można powiedzieć, że na dziewięćdziesiąt procent win ratio jest na tej podstrategii i fair value gapa. No dobra, no to wejdźmy. Mamy czternasta trzydzieści, dzisiaj akurat była. No i zaczynamy nasze charty. Dobra, tutaj macie jeszcze wyniki. Bulenox na koncie już tam jest tysiąc dolarów. Jeszcze trzy tysiące łącznie i będzie można wypłacić coś z tego. To jedziemy. Dobra, mamy czternastą dwadzieścia osiem i czekamy na świeczkę, która się pojawia o czternastej trzydzieści, czyli to jest ta świeczka. E, żeby ta strategia zadziałała, potrzebne jest nam zmierzyć tą świeczkę. Minimum, żeby ta świeczka miała to tak około pięćdziesiąt punktów. Ona ma siedemdziesiąt cztery, więc spełnia nasze kryteria. I teraz co robimy? To tak szczerze tylko wyznaczamy dół tej świeczki i, i to musi być na jedną minutówce. Musi się zamknąć na jedną minutówce i musimy wyznaczyć górę tej świeczki. To jest jak nasze liquidity. I teraz też od razu nawiążę do jednego komentarza, co dostałem. E, <clears throat> to jest, że ktoś myślał, że jak weźmiemy od góry, e, od dołu, przepraszam, liquidity, to możemy zagrać shorta. Nie, właśnie o to chodzi, że jak weźmiemy liquidity na dole, czyli to są właśnie te poziomy, gdzie jest bardzo dużo pieniędzy, to ja wtedy automatycznie gram już tylko longa stąd. To dla mnie nie ma sensu już grać tutaj shortów, no bo właśnie zabraliśmy to, co tutaj było wszystko. Pieniążki pan. Jak już tutaj to mamy, no to jest to zabrane, X pan, no to nie masz tutaj co ty grać. Dlatego czekamy, zostało to zabrane. Wtedy cena może nabrać dla, dla, nasze, dla nas tempa i iść w tą stronę do góry. Dlatego ja nie gram y, w tym momencie, jak już to weźmie, tutaj nie gram shortów, tylko longi, czyli kupno do góry, a tutaj jak mi weźmie, to ja gram tylko szukam shorta, żeby zagrać. Nieważne, że mi się zrobi fair value gap w drugą stronę, no to znaczy wtedy było dla mnie nieważne. Moja strategia polega na tym, że ja tylko biorę z jednej bądź z drugiej strony i wtedy gram odwrotność tego i szukam tylko setupów odwrotności tego. Dobra, już pokrótce wytłumaczone. Kurde.
No dobra, to usuniemy, jeszcze raz wyznaczymy. Czyli jeszcze raz tutaj górę i dół i patrzymy, co się dzieje. Cyk, cyk, widzimy, o, mamy wziętą górę. I co tutaj robimy? Czekamy na fair value gapa jakiegoś. O, widzimy, że tutaj już coś w dół chciało iść, więc no tutaj średnio z fair value gapem, a branie fair value gapa takiego dużego tutaj, żeby dostać, <laughs> mieć stop lossa. Już zaraz wam pokażę. O, tutaj, tutaj gdzieś sobie rozpocząć, mieć takiego stop lossa i take profit taki. No, dobre, dobre ryzyko. zero czternaście. R R, fajnie. Nie no, my tak nie gramy, to byłaby głupota oczywiście. Szukamy czegoś tutaj u góry, na M jeden C nie mamy. Na trzydziestu sekundach mamy. O, widzimy tutaj piękne. Dobra, to, to już wtedy zmażę. Albo nie, po prostu sobie kliknę tutaj, że to jest liquidity. Zostało właśnie wzięte i tu mamy naszego fair value gapa, którego oczekujemy, żeby było wejście. No i przewijamy dalej. Tutaj widzimy, że candle szedł na dół, ale się zamknął powyżej, czyli na razie nic tutaj nie ma dla nas ciekawego, ponieważ my, nasze zasady są takie, że musi się zamknąć poniżej tego. O, dobra. Tutaj się zamknęło poniżej, możemy dać właśnie, gdzie tu, tu mamy krótką pozycję, tutaj stop loss trochę powyżej y, fair value gapa i celujemy po prostu w przeciwną stronę. I to właśnie tutaj to polega, że jak górę nam zgarnie, to celujemy w drugą stronę. Oczywiście w międzyczasie coś bierzemy, bo ja sobie lubię właśnie wziąć tam po dwudziestu pięciu punktach i troszeczkę dalej po pięćdziesięciu coś tam lubisz wyciągnąć, no bo wiadomo, to jest zawsze giełda, tu nie wiadomo, co się stanie, do końca nie da się tego przewidzieć, ale no mamy większe szanse, dlatego zarabiamy na tym, a nie przegrywamy, tak jak w hazardzie zwykłym. No i patrzymy, co się dzieje i cyk, take profit wzięty tutaj. To było jeden do trzech R R, jeśli ktoś przetrzymał całą pozycję. Ja coś wyciągnąłem z tego, <clears throat> ale się udało. I tego dnia udało się właśnie zrobić. To jest taka właśnie krótka podstrategia. To jest tylko w niektórych momentach da się zrobić. Właśnie to zagrać. Tak jak mówiłem, muszą być wiadomości. To było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało pytajcie, nie ma żadnego problemu. Zawsze wszystko postaram się wam wyjaśnić. Dajcie lajka, suba, komentarz i zapraszam do następnego. Na razie.